Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz i dzieci nam
Ta manifestacja ma na celu zwrócenie uwagi na podsyłanie nam nielegalnych migrantów przez niemiecką policję i służby celne przy zupełnej bierności Polskiej Straży Granicznej, polskiej policji, a ta bierność jest spowodowana biernością polskiego rządu Donalda Tuska.
Oni powinni bronić naszych granic przed tutaj nachodźcami, przybyszami z tej granicy, którzy nam zagrażają. A dzisiaj przyjechali bronić Słubic przed patriotami.
Bezpieczne dzieci! Bezpieczne dzieci! Bezpieczne dzieci! Donald niestety! Późno to walą kobiety! Donald niestety! Późno to walą kobiety! Przy tej okazji apelujemy, żeby zacząć wychodzić na ulicę, bo to jest jedyny sposób, żeby zamanifestować swój sprzeciw. Siedzenie w domach i odpowiadanie na sondaże, które później wskazują, że rząd Tuska traci popularność, to jest za mało.
Dlatego, jak jeszcze raz powtórzę, jako Ruch Obrony Polaków jednoczmy się.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem toczy się z narodem.